To jest podcast Irytacje, czyli o sztuce zdrowego nakręcania się.
Z waszych głośników lub słuchawek nadaje Kamil. No witajcie. Zaczęła się już jesień. Niby, bo siedzę tutaj, nagrywam ten podcast i jest strasznie gorąco w moim pokoju, więc yy, próbuję sobie to chociaż tak zwizualizować w myślach, ten jesienny nastrój yy, kawki dniowej, yy, herbaty zimowej i tak dalej. No i mówię, dobra, to jest dobry czas, żeby pogadać. Takie wiecie, pochmurne, deszczowe wieczory, pomimo że nagrywam, to jest trzynasta, ale mniejsza, wizualizujemy to sobie, prawda? Więc ciemno za oknem, zimno w <laughs> mieszkaniu, otulony kocem, no i sobie yy, nagrywam, gadam, no wspaniały jesienny klimat. No to więc to tak mnie popchało do tego, żeby znowu do was pogadać. No więc włączyłem sobie ten program, w którym zawsze nagrywam. Nigdy problemów nie było, a kilka odcinków już, jak wiecie, nagrałem. I nie mogę znaleźć przycisku do nagrywania, żeby aktywować mikrofon. Szukam, szukam, no jest ten guzik, ale no kurde, nie da się go kliknąć. Klikam tak dziesięć razy, nic się nie dzieje. Więc klikam jedenasty raz, bo nadzieja matką głupich i dalej nic nie działa. No to co mogę zrobić, jak nie się zirytować? To jest, wiecie, jak taka sytuacja, jak zablokuje wam się szafka w kuchni, <laughs> bo ten nóż tak się jakąś w tych przegródkach zablokował i nagle ta szuflada nie chce się otworzyć. I zawsze ludzie tak szarpią to dziesięć razy, już wpadają w taką granicę irytacji. Ja uwielbiam to w ogóle oglądać jako taka osoba postronna <laughs> obok i napieprzać się z tego, bo to jest cudowne oglądać, jak ludzie z takich głupot po prostu wpadają w taki piękny stan właśnie tej irytacji. I to byłem ja, tylko przed tym komputerem i klikam ten guzik, no i nie, nie chcę nic się tutaj zadziałać, a przecież wiem, że zawsze działało, no więc dziesięć razy klikam, tak, to jak dziesięć razy ktoś y, szarpie tą szafę i tą szufladę y, wysuwaną taką i ani razu nie da się tego wyciągnąć, no i wtedy człowiek tak tak patrzy, rozgląda się, no widzi, że coś blokuje i tak tą rączką tak zgrabnie próbuje coś wyciągnąć i szarpie dalej. I ja tak samo tutaj tylko wszedłem w Google, bo wujek Google prawdę ci powie. No i wpisuję, dlaczego <laughs> przycisk R w programie jest szary, nie da się kliknąć. No i pierwszy oglądam filmik, nic się nie wyszukało. Gościu mówi, że trzeba nacisnąć ten przycisk. No wiem, tylko nie da się go przy- nacisnąć, więc to jest... Szukanie rozwiązania to jest trochę jak szukanie przepisu w Ania Gotuje, czy takich innych tych programach, tych innych stronach, że tak szukasz i musisz tak przeczytać pół strony odnośnie życia autora i jego wakacji na wsi, gdy zawsze babcia gotowała z nim pierogi i ty tak czytasz, czytasz, czytasz i ani tych składników, ani niczego, a później się dowiadujesz, no, co ci jest potrzebne na samym końcu. To tak samo z szukaniem na Google. Pierwsze filmiki, jakie przeszukałem, były bardzo oczywiste i oczywiście mi nie pomogły, ale jak słyszycie, udało się. Okazało się, że trzeba było przejść tylko w inną zakładkę i tam wybrać mikrofon, więc jestem mocno zirytowany i gotowy do tego, żeby z wami pogadać. A skoro mamy już tą jesień i ten sezon pik wakacyjny, <laughs> mówiąc profesjonalnie, się zakończył, to porozmawiamy sobie o wakacjach. Co prawda kobietą na krańcu świata nie jestem, bo ani kobietą, ani na krańcu świata nie byłem, więc jakby całego świata jeszcze tutaj boso też nie zwiedziłem. Ale na tyle, co na wakacjach all inclusive byłem, to mogę się trochę wypowiedzieć o takich swoich rzeczach, które mnie <laughs> w takich wakacjach denerwują. My nie lubimy za nic płacić. To się umówmy. To jest prawda oczywista, jakbyśmy sobie wmawiali, to jedyna uczciwa cena to jest za darmo, a im więcej człowiek płaci, <laughs> no to wiadomo, że wymaga. Dlatego jak już tak ciłamy na to cały rok, żeby na te wakacje zarobić i płacimy ładną sumkę, nie okłamujmy się, że to jest ładna zawsze sumka, żeby to biuro podróży wszystko ci tak załatwiło za ciebie. No wiadomo, są też na TikToku takie filmy, że o, nie przepłacaj za biuro podróży, zorganizuj wycieczkę sam, bo przepłacasz i tam przeważnie są takie historie, że no weź, nie wynajmuj hotelu, bo możesz znaleźć namiot, tak, w kempingu możesz też nocować, w ogóle weź, nic nie jedz, tylko kup sobie bułkę z, z Biedry i przewieź to tyle kilometrów i tam zjedz, bo po co wydawać, prawda, idź na jakieś darmowe muzeum, które jest otwarte, no i masz takie wakacje. No ja, czy, znaczy bardzo fajnie, ja też takie wakacje mógłbym przeżyć i przeżywałem takie wakacje, ale tak raz chciałbym po prostu się niczym nie przejmować, pojechać do ładnego, estetycznego y, hotelu, gdzie nie ma zgrai ludzi, którzy mnie denerwują, y, popić te drinki, y, iść zjeść trzy razy dziennie, cztery razy dziennie, tak, mieć wszystko zapewnione, y, położyć się po prostu takiego trochę luksusu. Luksusu troszkę zażyć, tak? To człowiek jakąś taki, no ja jestem bykiem, więc jakby może to jest z tego, że ja po prostu lubię otaczać się ładnymi, drogimi rzeczami, no i no co, no tak jest, gwiazdy mi tak przepowiedziały i, ta, ta, i to jest prawda, że, że tak jestem taką osobą, która lubi po prostu luksus. Oczywiście nie jest to żaden wyznacznik i nie oceniam jakby innych ludzi, tylko ja po prostu sam lubię mieć luksus, tak? No na razie mi to słabo <laughs> idzie, więc chociaż na tych wakacjach mogę tego luksusu trochę dotknąć, więc no płacę, tak? I wymagam, choć wiem, że mógłbym to zorganizować taniej, ale tak jak już mówiłem, no Po prostu raz takie wakacje tak ekskluzywnie się chcę poczuć. No więc jakby te wymagania od razu są automatycznie o wiele większe, prawda? Bo siedzę, przeglądam te oferty, szukam, a tu nie tak coś działa, a tu nie tak to, więc ja, ja już po prostu głowa mała, bo każdemu coś gdzieś zawsze nie pasuje i te opinie naprawdę są takie, bo wynikają z tego, że my płacimy, to my wymagamy, bo jak szukamy i jest jakiś przedmiot, który kosztował dwadzieścia złotych, to tam opinie będą bardziej merytoryczne tak naprawdę, bo jest jakby mniejsze wymaganie co do tego, więc ludzie są szczęśliwsi. Ale jak już będziecie szukać opinii w internecie odnośnie produktu, wycieczki, która no, jest z wyższej półki, to tam będą narzekanie na wszystko. I to przez to ja tak czytam i widzę, że to nie pasuje, to nie pasuje i w większości to są jakieś durnoty, które naprawdę wynikają z tego, że ja zapłaciłem, to zawsze musi coś mi nie pasować. Więc ja już przez to się boję, że będzie grzyb na ścianie, że to jedzenie będzie okropne, nie wiadomo co, że tu w łazience kran przecieka, że tu spłuczka nie działa, że w kuchni y, czegoś nie ma. No, no kurde, naprawdę ja już wtedy jestem taki zafiksowany, więc oddaję to zawsze w ręce y, pani z biura podróży. No i mówię po prostu, znajdźcie mi coś, żeby nie było dzieci, żeby mi tu nie płakały, żeby było blisko plaży, no i dobre jedzenie, więc ja jestem <laughs> mało wymagający pod tym względem. No i jakby to, co one zaproponują, no to znowu ja robię research, ale w końcu trzeba na coś się zdecydować, więc coś wybrałem, tak? I to akurat będę mówił o dwóch, o tych wakacjach i z tamtego roku, czyli to była Turcja i Grecja i tutaj rzeczy pojawiały się za każdym razem takie same. Aspekt pierwszy to każdy hotel jest nastawiony na daną narodowość. Czyli mniej więcej języki, które się pojawiają, które można usłyszeć w bufecie, w, te, w tej restauracji hotelowej, będą przez cały sezon rok w roku podobne. No i tam zawsze znajdzie się jeden pracownik, który wyuczy się tych dwóch, trzech słów z każdego języka, który najczęściej się pojawia, na który hotel jest sfokusowany i będzie zaczepiał. Dzień dobry! Dzień dobry, my friends! To jest po prostu coś, co mnie tak wyprowadza z równowagi. Znaczy, okej, z założenia to powinno być miłe, prawda? No miłe, ja zauważyłem, tak sobie myślałem, że może to jest miłe dla osób takich starszych, wiecie, co tak jadą na wakacje, może też niewiele jeszcze widziały, ale no jakby nie jest to zależne tylko od wieku, że o wow, ale fajnie miło z, ze strony ta, tego pracownika, że powie smacznego, jak się masz, dzień dobry, do zobaczenia i tak dalej, ale jakby widziałem też, jakby podsłuchałem, bo jestem zawsze wścibską osobą i słuch mam bardzo muzyczny i zawsze to <laughs> podsłucham, kto co mówi obok mnie.
No i na takich wakacjach, czy to w Turcji, czy to w Grecji, czy w innych częściach, gdzie udało mi się posmakować all inclusive, było tak, że nawet te osoby też się z tego nie cieszyły, te osoby starsze. Młode osoby, no to jak ja, no to też raczej, nie wiem, może ja mam, macie inny na to pogląd, to też dajcie znać, ale wydaje mi się, że to jest w dużym stopniu już później uciążliwe. Jak tak jesteś te siedem dni albo dłużej i tak w dzień w dzień my friend, dzień dobry my friend, jak się masz, smacznego, to jest to już dla mnie irytujące, bo to jest właśnie takie, wiecie, nie wiem, dla mnie to jakieś nie jest miłe, tylko zawsze mnie to wprowadza z równowagi i jak rok temu byłem w Turcji i to po prostu tam, to ja przeżywałem katorgę. Tam akurat na barze tak było, że ten gościu zobaczył, że mam okrągłe okulary i po prostu za każdym razem Harry Potter, Harry Potter. Jak ja jak piję wódkę, to ja zawsze no lubię coś sobie po, zagryzkę jakąś wziąć i tam były tylko orzeszki i on po prostu hello my friends, Harry Potter, jak się masz, orzeszki, orzeszki i tak w dzień w dzień to mnie to tak tyle potało, że ja już po prostu mówiłem, ja nawet nie podchodzę do tego baru. I teraz yy, jak byłem w, w Grecji i tam właśnie znowu był jeden pracownik, to jest zawsze jedna osoba, to nie jest tak, że cały zespół, jedna osoba, która nauczy się tych pięciu, pięciu słów, nie, to nawet bardzo dużo, z każdego języka i będzie dzień w dzień irytowała. I ja już starałem się wzrok zawsze mieć tak na dół i ignorować to, ale to się nie da, bo to jest tak wbite, że on robi jakby tak, jest takim miłym gospodarzem i nie da się tego po prostu przeskoczyć. Nawet jak ignorowałem, to za każdym razem słyszałem, jak się masz, jak się masz, dzień dobry, my friends. I to jest takie te połączenie tych słów, tych my friends i tych zbitki języka polskiego i później good morning yy, i tak dalej. I w to nie, nie tylko, że po polsku, prawda? Jakby nikt się tym nie zachwyca, ale jakby oni nie przestają tego robić i to naprawdę skrętu żołądka można dostać. Ja też oczywiście siarę robię i teraz wiecie, taka gadka szmatka, tak, widzi się tą obsługę codziennie, więc za każdym razem coś tam się zagaduje. No i był taki sklepik hotelowy i tam były chipsy, jakieś um, słodycze i tak dalej. No i wieczorem jak chciało się coś jeszcze do tej wódeczki, do tych drinków wypić, no to się szło do sklepiku hotelowego. No i jakby kasuje ten gościu, a ja widziałem, że dodali jakby w ten sam dzień z nim zdjęcie na Instagramie hotelowym. No i tak chciałem być też taki fajny, kulturalny, no i tak zagaduję, że o, cześć, ten, widziałem, że jesteś staro w Instagram, też twoje zdjęcie. I on do mnie, że o, ten, chcesz mój Instagram.
Ja tak mówię, nie, no widziałem po prostu twoje zdjęcie na Instagramie. Aha, chcesz mój Instagram, tak? I wciska mi <laughs> tą swoją nazwę na Instagramie, a ja cały czas, że nie, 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 tylko chodziło mi o to, że te zdjęcie. No to dzięki, poszedłem. Jaki wstyd. Na ostatni dzień, bo była jeszcze pani, oczywiście, to są jakby trzy, trzy najważniejsze punkty, gdzie występuje jakaś obsługa, z którą się najwięcej rozmawia, to jest oczywiście recepcja, restauracja hotelowa i bar. I tam na barze była też kobieta, dziewczyna. No ona też w ogóle uwielbiała zagadywać, też w sumie trochę marudziła, więc jakby ten sam vibe był, że o, gorąco, albo opowiadała, co ona tam na TikToku oglądała. No i <laughs> ona wieczorem jakby kończyła pracę i przyszła tak odjebana, naprawdę, sukienka ten, no przepięknie wyglądała. Ja oczywiście tam troszkę uzo już tam popiłem, no i idę i krzyczę tak na cały ten, że o, ale pięknie wyglądasz, wow, niesamowicie. No jakby ona bardzo się ucieszyła i to, no ja wiem, że to ona była rozanielona, że ktoś tak głośno i na cały ten skomplementował, że świetnie wygląda. Ale to ale ja się tak durnie poczułem później, taki wiecie, kac, ten moralny, że człowiek po pijaku coś głupiego takiego zrobił. I to będzie na pewno taka sytuacja, która nie będzie dawała mi przez całe życie spokoju. Jak będę kładł się spać i będę chciał już tak wychillować i tak usunąć zbędne myśli, to będzie mi się to przypominało, jak ja po prostu na cały tam y, tą recepcję, o jak ty świetnie wyglądasz, a obok stał ten gościu, który chciał mi wcisnąć swojego Instagrama i y, <laughs> patrzył, nie wiem, obrażony <laughs> czy co. Nie, po prostu a, aż teraz czuję ciarki żenady. Więc yy, no, obsługa jest też ważnym czynnikiem, yy, który się pojawia właśnie w opiniach i my jakby yy, oceniamy też pryzmat wycieczki odnośnie tego, czy ta obsługa była spoko czy nie. Więc tutaj przechodzimy do drugiego aspektu. Wcześniej omówiliśmy obsługę, a teraz czas na kwestie jedzeniowe. I ja widzę, jak ludzie chodzą i tak oceniają i to jakby to jest chyba przez żołądek do serca, prawda? Więc <laughs> to jest ważny aspekt. Jak jest jedzenie na all inclusive dobre, to jest już dobra wycieczka. I ludzie zawsze tak fajnie chodzą po tej całej stołówce. Boże, restauracja, nie wiem co ja mam stołówka, to jest tak nieekskluzywne powiedzenie. Po tej restauracji hotelowej, o, to już w ogóle bardzo ładnie brzmi. No i tak fajnie zawsze komentują, o, znowu to samo, o, a tu jakaś nowość, a ciekawe co będzie, jakby całe życie na wycieczce krąży się wokół tego, że o siódmej zaczyna się śniadanie, o trzynastej obiad, a o siedemnastej kolacja i człowiek tak idzie i patrzy co będzie. I tam yy, na śniadanie zawsze jest to samo, ja nie wiem, jakby spotkałem się, że w każdym hotelu jest zawsze na śniadanie to samo. I już to też jest później w jakimś stopniu irytujące, jak idziesz i po prostu zawsze to samo masz. No ja nie wiem, ale to, zno- i to znowu, o właśnie, i to pokazuje, i jacy my zaczynamy być wybredni. Ciul z tego, że ja jakby teraz jest weekend, więc codziennie <laughs> Przez weekend jadłem to samo na śniadanie i co no w sumie co wymyślę na tym śniadaniu, ale jakby zapłaciłem i tak mam wrażenie, że ktoś powinien wymyśleć nagle coś innego na śniadanie. Nie wiem, co można by było jeszcze innego wymyśleć, bo jest, słuchajcie, jajecznica, są tam pieczarki, boczek, parówka, płatki, pancake'i, tosty, więc to słodko na słono, no standardowo, tak? A i tak, jakbym pisał recenzję, to bym napisał śniadania monotonne. Pomimo, że nie da się <laughs> tak naprawdę niczego innego wymyśleć i śniadania były bardzo dobre. Więc to znowu pokazuje to, co chciałem powiedzieć, że jak my płacimy albo dostajemy coś naprawdę w przesycie fajnego, w dobrym znaczeniu tego słowa przesycie, to my jesteśmy tacy bardziej wybredni i zaczynamy jakby wyszukiwać dziury w całym. I kolejny aspekt to <laughs> inni wczasowicze. I my na wakacjach wyszukujemy kogoś, kto będzie takim typowym Polakiem. To też jest, to jest w ogóle ulubione coś, że od razu szukasz jakiegoś punktu zaczepienia osoby, <laughs> która będzie przez cały wyjazd cię irytowała. I <laughs> tak to też działa, że ja sobie wyszukuję osobę, która będzie potwierdzała, że jak Polak, to musi robić siarę. O, o przyjechali Polaczki, robią siarę. <laughs> Ulubione zajęcie to znaleźć osobę, która będzie cię irytowała i jakby nie odpychać tej osoby ze swojej przestrzeni, tylko jeszcze bardziej jakby zwracać uwagę na to, co robią, co mówią, żeby jeszcze bardziej się nakręcać. Coś wspaniałego. I to też jest punkt, że wakacje były udane. I to jest przeważnie facet z piwnym brzuchem, łysa głowa, jak jakieś okularki szybkie, obcisłe takie kąpielówki z, z szachownicy, jest taki sklep, jest, czy z jakiegoś takiego innego specyficznego vibe'u, takich obcisłych właśnie tych kąpielówek. I to jest osoba, która czerpie z tej wycieczki garściami, ale w głośny sposób. I była babeczka na tej, na barze i na barze też były przekąski, tam były kanapki. No i oczywiście jak każdy wczasowicz, ten nasz Polaczek, przeze mnie wypatrzony, bo zawsze jakiś Polaczek musi mnie denerwować, prawda? To, co wcześniej mówiłem. No i on podchodzi, oczywiście tam testuje te drinki i tak dalej. Ile, idę po drinka, zobaczymy, nie chleje mocno <laughs> alkoholu. No i brał tą kanapkę, no i oczywiście się okazało, że dla niego suche te kanapki, no i musiał oczywiście na cały głos mówić, że a niech ona sama je sobie te suche kanapki. Wieczorkiem oczywiście też drineczki i tak dalej, prawda, więcej, więcej tam trzeba lać, że on idzie po drineczki, no to idziemy na obiad, no i będzie oglądał co na ten obiad i gdzieś tam sobie zabierał y, ukradkiem y, na <laughs> poza restaurację. No i on jakby komentuje wszystko i będzie tak głośno o wszystkim mówił i z bomby wskakiwał do basenu. <laughs> I jak ja mam taką osobę właśnie, która potwierdza to, że ja mogę się zirytować na ten taki stereotyp Że Polaczek na wakacjach, to ja już mam wakacje udane. Kobiety też oczywiście wystrojone, słuchajcie, w Gucci, Tommy, Pradę, <laughs> te bluzeczki takie z tymi cekinami, z Dolce Gabbana i tak dalej. No one też przeżywają po prostu y, niesamowite wakacje i to jest właśnie ten specyficzny styl, jakieś takie te klapeczki, te krótkie spodeneczki i ten t-shirt taki jakiś ala niby markowy, co ja mogę mieć jakieś domniemanie, że to jest podróba, ale żyjemy w kraju demokratycznym jeszcze, w którym jest domniemanie niewinności, dlatego ja nie będę oceniał, czy to jest podróba, czy nie, ale no, jest taki fajny vibe też właśnie u kobiet, jeśli chodzi o wakacje i ich ubiór i taki przaśne to jest wszystko, no, no cudownie. Trochę się rozgadałem, więc będę już tutaj do konkluzji szedł, bo każdy odcinek irytacji, jak mogliście już zaobserwować, a jeśli słuchacie mnie pierwszy raz, to będziecie mieli tutaj większą zachętę do tego, żeby inne odcinki też posłuchać, to zawsze gdzieś taki filozoficzny ton musi wyjść, tak? Takie filozoficzne podsumowanie i więc teraz gładziutko do niego przejdziemy. To jest właśnie tak, że jak my coś w przesycie dostaniemy, ale właśnie w dobrym tego słowa znaczeniu, czyli dostajemy coś fajnego. <clears throat> Wakacje all inclusive, wyjazd, nie musimy się przejmować gotowaniem, sprzątaniem, mamy fajny basen, dobre drinki, dobre śniadanie, dobry obiad, kolację, mamy piękną pogodę, leżymy na tym baseniku, słuchamy muzyki, czytamy książkę, no jest po prostu yy, tak jak powinno być. Coś dostaliśmy więcej, fajne chwile do przeżycia, to nagle my stajemy się jacyś bez sensu bardziej wybredni. I doszukujemy się jakiejś dziury w całym, próbujemy na siłę wynaleźć jakieś minusy, no bo przecież to by było za wspaniale, tak? Nie wiem, od razu mamy w głowie, że to by było za wspaniale. I to nie wiem, czy to też właśnie nie wynika z tego, że z tego, ta, że ta mentalność taka Polaka to jest może, bo nasze wcześniejsze pokolenia były tak nauczone, że w sumie nic nie ma, nigdy nie będzie i też za darmo to już w ogóle jakaś abstrakcja i przez to jak mamy coś w jakimś przesycie albo coś dostajemy po prostu fajnego, to nagle mamy w, w głowie to, że my musimy nagle wszystko wziąć, wszystko brać, na wszystko marudzić i przytłacza nas chyba to, że coś możemy fajnego dostać. I wiecie, komuna, bieda, kryzys, to się tak utarło w jakimś tym przekonaniu i nie wiem, czy my to mentalnie cały czas jeszcze mamy to w głowie, chyba tak, że no kiedyś po prostu wszystkiego tego nie było, więc jak teraz mamy, to my czerpiemy z tego i to jest super, ale zawsze w głowie się pojawia taka właśnie ta mentalność, że muszę brać nagle aż wszystkiego za dużo i my w tym przesycie nie potrafimy żyć. Dlatego weźmy i traktujmy to jako fajną chwilę, jako świetny prezent, każdą relację, każdą chwilę, wakacje, nie wakacje, przyjaźń, związek, wszystko jako po prostu taki prezent. <laughs> Pozbądźmy się doszukiwania się dziury w całym, że jak ktoś daje nam więcej, to nagle no, coś, jakąś szpilkę, bo to aż za nierealne. Jesteśmy już dumnymi Europejczykami, więc przesyt jest i all inclusive jak najbardziej dla nas, więc cieszmy się, korzystajmy z tego, nauczmy się żyć w przesycie. No i zaczęła się ta jesień, więc pozdrawiam wszystkie jesieniary i wszystkich jesieniarzy. Trzymajcie się ciepło. Pa.
A nakręcał się i irytował autor podcastu, Kamil Wojtczak. Dodaj podcast do ulubionych. Ustaw przypomnienie, aby nie przegapić nowego odcinka. Dzięki.